Cześć, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale TopkaPC. Tak, dzisiaj na stół bierzemy sobie rezerwuar firmy AlphaCool. To rezerwuar zintegrowany z pompą wody, dokładnie model Eisbecher D5 w wysokości 150 mm. Teraz pokażę Wam taki szybki unboxing, co możemy znaleźć w opakowaniu. Więc tak, oprócz takich dwóch cienkich karteczek, jedna opisuje elementy montażowe, które możemy znaleźć w środku, w opakowaniu. Druga instrukcja to taka jakaś instrukcja mówiąca o bezpieczeństwie, które trzeba zachować podczas montażu, jak to zwykle bywa teraz przy różnych urządzeniach. No i później w opakowaniu znajdujemy gotowy rezerwuar z zintegrowaną pompą, który właśnie tak się prezentuje, jak widać. Jak widzicie, do rezerwuaru przymocowane są dwa takie uchwyty montażowe. Te uchwyty akurat możemy sobie przymocować do na przykład chłodnicy, która zamontowana jest na froncie obudowy, na jej tylnej części. Tutaj na tym rezerwuarze jeszcze nie ma takich dwóch blaszek, o właśnie tych blaszek, które możemy przymocować do tego bloku, do którego przymocowana jest pompa. Te blaszki umożliwiają przymocowanie rezerwuaru do spodu obudowy, do podłogi obudowy, tak żeby ustabilizować jego położenie i żeby można było go przymocować właśnie w takiej stojącej pozycji. Więc możemy mieć dwie pozycje, jedna jest wisząca, druga jest stojąca. Tutaj jeszcze dodatkowo widzicie na filmie motylek, za pomocą którego możemy sobie przykręcać i odkręcać korki. Tak prezentuje się cała pompa razem z rezerwuarem. Jak widzicie, nie ma tutaj dodatkowego oświetlenia LED RGB, ale można takie oświetlenie sobie przymocować. Można dokupić jakiś pasek RGB. Zresztą pokażę Wam w późniejszych filmach, jak takie coś można sobie przymocować do takiego rezerwuaru i jak wygląda później taki rezerwuar z oświetleniem.
Teraz zrobimy taki szybki demontaż tego rezerwuaru, żeby Wam pokazać ewentualnie, jak można go łatwo zdemontować. Na przykład jeśli będziemy potrzebować wyczyścić sobie rezerwuar, ewentualnie może na przykład w momencie, kiedy zepsuje nam się pompa, czy tam będą już jakieś widoczne przecieki, można wymienić uszczelki. To są właśnie te kabelki, które zasilają pompę. Jak widzicie, ten większy moleks podłączamy sobie do zasilania starszego typu, które wychodzi z zasilacza i wtedy obroty pompy regulowane są ręcznie za pomocą pokrętła, które znajduje się na spodzie pompy. Ten drugi moleksik, ten mniejszy, podłączamy sobie do portu płyty głównej, który opisany jest jako pompa lub tam fan. I wtedy za pomocą oprogramowania do naszej płyty głównej możemy sterować sobie obrotami pompy. Tutaj widzicie na filmie mamy dwa otwory in-out, do których doprowadzamy rurki. Tutaj ten koreczek, który widać na filmie, można przymocować, na przykład można go odkręcić i można zamocować tutaj na przykład dodatkowy jakiś tam element, na przykład termometr, który będzie badał temperaturę cieczy. Tak, to jest to pokrętło, o którym mówiłem, za pomocą którego regulujemy sobie obroty pompy. Należy pamiętać, że mając te dwa przewody, za pomocą których możemy regulować sobie obrotami pompy, podłączamy tylko jeden. Nie możemy podłączyć dwóch naraz. Tak, tutaj widzimy skalę 1, 2, 3, 4, 5. Ta pompa maksymalnie może wypompować nam płyn na wysokość 4 metrów. To dzieje się przy obrotach 4,5 tysiąca obrotów na minutę. I pompa może startować od obrotów 1800 obrotów na minutę. Wysokość cieczy, którą może wypompować, to 70 cm wtedy na taką wysokość. Ogólnie może powiem teraz szybko, w momencie kiedy widać, że rozkręcam rezerwuar, jakie ma tryby pracy ta pompa, to jest 1800 obrotów, 2500 obrotów, 3200 obrotów, 3900 obrotów i 4500 obrotów na minutę. Później jak zamontuję ten cały rezerwuar z tą pompą w obudowie komputera, to sobie sprawdzimy, jaki hałas generuje taka pompa podczas pompowania płynu.
Teraz na filmie pokażę Wam, jak można zdemontować wszystkie uchwyty, cały rezerwuar. Tutaj pokazuję, że otwory montażowe są w różnych miejscach umiejscowione na tym bloku, więc możemy sobie tutaj jakoś tam regulować mocowanie tej pompy w naszej obudowie. Od dołu znajduje się taki pierścień, w którym przykręcona jest pompa do rezerwuaru. Śrubki typu imbus. Sam demontaż jakoś nie jest bardzo trudny. Jak widzicie, po zdjęciu pierścienia pompa prawie że samoczynnie sama wyleciała z rezerwuaru. Myślę, że jeśli ta pompa będzie pracowała, to tak się nie stanie raczej. Może tam być delikatnie przytwierdzona właśnie do tego rezerwuaru. Natomiast o tyle jest to fajne, że jest to dosyć mocno rozbieralne. Tak naprawdę znajdują się tutaj takie dwa główne elementy, więc podczas jakiejś awarii pompy możemy ją sobie spokojnie wymienić. Możemy też wymienić ewentualnie uszczelki, które znajdują się w środku przy ewentualnych wyciekach. Teraz tak, u góry rezerwuaru mamy takie wieczko, które ma cztery otwory. To są tak zwane fillporty, za pomocą których możemy sobie tutaj dolać ciecz do tego rezerwuaru. Tutaj pokazuję Wam, że tutaj jest umiejscowiona taka uszczelka, o-ring tak zwany.
I teraz tak odkręcamy wieczko. Cały rezerwuar zrobiony jest z tworzywa sztucznego, akurat ta wersja. To jest element montażowy właśnie, za pomocą którego możemy przymocować rezerwuar do na przykład chłodnicy komputerowej. Jego otwory, takie rozstawy, pasują właśnie do tych rozstawów, które są nawiercone w chłodnicy. Tutaj też mamy uszczelkę, tak zwany o-ring. No i sama tuba rezerwuaru. Ten stojący słupek, który widzicie, ma powodować taki efekt fontanny. No zobaczymy, będę testował ten rezerwuar po zalaniu, jak ta fontanna wygląda. Także na pewno to zobaczycie. Łatwo się go demontuje. Ostatni element, takie małe jakby sitko na spodzie rezerwuaru, też ma powodować jakiś tam efekt właśnie tej wody, która wraca, że ona tak będzie się ładnie przebijała jakby. Nie będzie to jeden strumień, tylko takich kilkanaście strumieni. I ostatni element montażowy, który wspomaga ten element montażowy, który był na górze rezerwuaru. Wszystko wykonane jest z plastiku. Jak widzicie, dosyć fajnie jest to wykonane. Nie ma tutaj żadnych takich zadziorków plastikowych, które mogłyby wpaść do układu i później spowodować ewentualnie jakieś zatkania całego układu. Tak, tutaj też mamy uszczelkę, o-ring. I to wszystko to jest jakby cała podstawa właśnie rezerwuaru, do której montujemy i pompę, i cały rezerwuar. Tutaj właśnie o tym korku mówiłem, że w tym miejscu możemy zamocować sobie pomiar temperatury cieczy, który podłączymy do odpowiedniego portu płyty głównej i możemy później sobie tą temperaturę tego płynu chłodzącego kontrolować właśnie z poziomu BIOSu lub ewentualnie jakiejś aplikacji, która zainstalowana jest później w naszym Windowsie czy tam Unixie. Będę miał taki termometr, więc zamontujemy sobie go i zobaczymy później, jakie są odczyty temperatury takiego płynu. Tym bardziej jest to też dla mnie ciekawe, ponieważ postanowiłem zamontować tylko jedną chłodnicę w całym układzie chłodzenia. Zobaczymy, jak ta chłodnica będzie sobie radziła w schłodzeniu tej cieczy i jaka będzie temperatura tej cieczy. Tutaj przypomnę, jaka konfiguracja będzie mojego komputera. Więc tak, mój komputer będzie oparty tutaj przede wszystkim o kartę graficzną firmy Nvidia 3090 RTX Asus TUF. Procesorem będzie procesor Ryzen 7 5800X. Jest to Ryzen z serii 5000. Zobaczymy, jak cały układ chłodzący poradzi sobie z tą konfiguracją. I czy jedna chłodnica da radę. Na tą chwilę to wszystko, jeśli chodzi o ten film. Zobaczyliście, jak wygląda taki prosty rezerwuar firmy AlphaCool bez dodatkowego oświetlenia. Właśnie w następnym filmie chciałbym Wam pokazać, jak montujemy sobie takie dodatkowe oświetlenie w rezerwuarze. Na potrzeby tego filmu stworzę taki prosty układ składający się z rezerwuaru i chłodnicy i pokażę Wam, jak taki układ zalać, jak go ewentualnie odpowietrzyć. A teraz to już wszystko. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia w następnym odcinku.